Jak masz na imię?
Ewa.
Skąd przyjechałaś chyba? Głośniej, bo żeby...
Człuchowa.
Co z Człuchowa?
Przyjechałam z Człuchowa. Jest to piękna okolica nad czterema jeziorami.
Co tutaj robisz?
Gdzie tutaj co robić?
No!
Czy co ja robię tutaj?
Co ty robisz to tutaj?
<laughs> A przyjechałam się troszeczkę roz, rozluźnić. O tak.
I wyszło to?
Bardzo fajnie wyszło, bardzo fajnie tutaj podoba mi się. Odpoczęłam sobie i wiele się nauczyłam.
A co byś powiedziała ludziom, którzy jeszcze nie dotarli do nas na warsztat?
Także no oczywiście, że mają przyjechać.
Oczywiście.
No pewno.
Można się czegoś nauczyć?
Na pewno można się nauczyć.
Świetnie.
Gets you through these days.